W dzisiejszym odcinku ITea Morning holistyczne testowanie, agility jako i shared services, co się dzieje? Zaczynamy. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo krótki, bo jak wczoraj żartowałem sobie ze szczepionki, przyznam się szczerze, tak zwane nopy bardzo mocno mi weszły. Rano miałem, byłem w pracy, wszystko niby normalnie, bo nawet pytałem się, czy mogę pójść i powiedzieli, że jak nie mam wieczorem problemów, to mogę iść. I rano w pracy nagle mi się zrobiło tak zimno, że miałem drgawki. Później koło południa, mimo że to było jakieś dwadzieścia parę stopni, czułem się, jakby było czterdzieści na dworze. I ogólnie przyznam się szczerze, żebym powiedział, że dzisiaj w ciągu dnia czułem się gorzej niż w najgorszym momencie, jak miałem COVID. Więc jest ciekawie. Um, dlatego nie chcę też za bardzo tego odcinka przeciągać, bo przyznam się szczerze, nie czuję się pewnie sobą. Um, Pierwszą rzeczą, jaką mamy, to jest artykuł Janet Gregory. Ciekawostka, jak widzicie, Dragonfire Incorporated. Janet, jeśli dobrze pamiętam z jakiejś prezentacji, mówiła, że ona uwielbia smoki. To jest coś, co mamy wspólnego ja, Janet i Kamila Polańska. Wszyscy lubimy smoki. I zrobiła bardzo, Janet zrobiła bardzo ciekawy artykuł na temat testowania z punktu widzenia holistycznego, czyli takie patrzymy całkowicie na to. Jest to bardzo fajna kobyła do przeczytania. Jest to taka kulminacja wielu jej przemyśleń i przyznam się szczerze, chciałbym siąść i naprawdę tutaj pójść punkt po punkcie przez wiele rzeczy, o których mówi, ale zostawię dla was ten dzisiaj artykuł. Wybaczcie, nie czuję się na tyle na siłach, żebyśmy wchodzili w pełni w jego detale. Nawet jeśli nie jesteście testerami, moim zdaniem warto zapoznać się z tym artykułem. Janet Gregory jest jedną z autorek Agile Testing. Jest to praktycznie Biblia, jeśli chodzi o testowanie, więc no, jej przemyślenia w tym zakresie są naprawdę istotne i warto się zapoznać z nimi. Nie musimy z wszystkim się zgadzać, ale warto o tym pomyśleć, warto się z tym zapoznać. No okej, idziemy dalej. Drugi artykuł na dzisiaj to jest dyskusja na temat tak zwanych shared services, czyli zespoły, które po prostu są dzielone, współdzielone jako pula między różnymi zespołami w firmie. W tym wypadku jest jako podany przykład zespół, zespół U I-owy i zespół testerski, że są traktowane jako zasób przez wszystkie projekty w firmie. Um, Ogólnie warto spojrzeć z perspektywy, że artykuł mówi o firmie produktowej, bo wydaje mi się, że um, wiele zastrzeżeń niekoniecznie aż tak dobrze się będą przekładać na firmę, na firmę o, o, fu, outsourcingową czy software house'ową, ale w wypadku firmy pro-, produktowej autor jasno zaczyna od swojej tezy, że w momencie, kiedy robimy takie zasoby, niszczymy cross-functional teams i to ma swoje spore konsekwencje.
Jedną rzecz, którą nie do końca się zgadzam, ale wydaje mi się, że po prostu trochę przejaskrawił punkt. O, przepraszam, właśnie mi zabolała ręka. Że ani testerzy, ani U I w tym przypadku nie uczą się produktu. Wydaje mi się, że obie grupy dalej uczą się produktu, dalej rozumieją, jak on działa i mogą nawet dalej wiedzieć więcej niż deweloperzy na ten temat, ale ciężko mi powiedzieć. Widzę w tym wartość. Definitywnie to widziałem w wypadku software house'ów, które mniej więcej tak działały, że faktycznie deweloperzy nie rozumieją i ciężko im przedstawić, jakie problemy mają testerzy, jakie problemy mają U I, żeby być efektywni. No i definitywnie jest oczekiwania, no bo jeśli dzielimy zasób U I z wieloma zespołami, no to nigdy nie wiadomo, dla kogo robi, podobnie z testerami. Tak samo klienci oczekują, no i cała organizacja się zastanawia, co się dzieje z deadline'ami, czemu nikt nie dotrzymuje deadline'ów. Artykuł wchodzi w ten temat trochę głębszej stronie, że, że jest tutaj dużo punktów, czemu to tak się faktycznie dzieje i warto to przeczytać, ale tak jak mówiłem, dzisiaj nie czuję się na siłach, żeby super to omawiać. Na zakończenie um, konferencja, o której informację podesłał mi Łukasz Pietrucha. Dzięki za podesłanie tego, za danie znać, że coś takiego się dzieje. W skrócie, w sensie nie jestem pewien, czy to konferencja, czy to jest event teraz. E, powiedzmy, że konferencja, nie jestem na sto procent pewien. W skrócie będzie darmowe szkolenie, o, o szkolenie, to jest poprawny termin, online z Securaca, gdzie będą przechodzić przez różne fuck-upy bezpieczeństwa w polskich firmach, jakieś takie większe, e, znane ataki, co się działo, jak firmy sobie nie poradziły. Może być ciekawie, więc jeśli was temat interesuje, warto na to zajrzeć. Okej, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że jutro wrócimy już do pełniejszej analizy w ramach I T Morning. No i do, do usłyszenia.